Witam was w grze Tajemnicza Broń. Zagramy sobie dzisiaj. Nie będziemy przechodzić po kolei, tylko od razu walimy bossa. O, największy. O, tego walimy od razu. Sorki, jak będą jakieś lagi, ale nie wiem, czemu mi się to dzieje. Od czego? Czekajcie, włączę muzykę. Jak to wam będzie przeszkadzać? No, przepraszam, ja sam widzę te lagi. Ale no, trzeba by to wam przekazać i to powiedzieć. No nie piszcie od razu, że coś tam mi laguje, no bo ja wiem o tym, widzę wszystko, że mi laguje itp. itp. Więc z tym się nie musicie martwić. Zbierać kasę, wszystko. No to... Ładnie tam słabo mu zabrało. Słabo. No i, ach, nie mogę już. Chyba go pokonamy, ludzie. Na luzik. Nam się go uda pokonać, oczywiście luzik. Kurczę, nie mogę na to kliknąć. Ale jeszcze raz mówię, że przepraszam za te lagi, ja sam je widzę. Może już w następnym odcinku takich lagów nie będzie, bo jak nie nagrywam, to wszystko jest dobrze, jak zacznę nagrywać, to te lagi się zaczynają, to nie wiem, co jest nie tak. Jutro jak będę nagrywać mój pierwszy odcinek z LSA 11. Pewnie no, się zastanawiacie, no, że jakiś głupek ze mnie, że nagrywam jeszcze z 11. Możecie sobie tak pomyśleć, owszem, możecie mi to napisać w komentarzach. Ja się za to nie obrażam nic, co nie? Ale jedno wam chcę dać do zrozumienia, że mam po prostu słabego kompa i no nie chce mi akurat ta trzynastka zbytnio chodzić. Więc ci proszę, nie obraźcie się. Też na odcinku wam dam do zrozumienia. Ach. I już po nim.
No to wiecie, już nie piszcie mi takich komentarzy, jak będę nagrywać z LS-a 11. Będą zazwyczaj takie, ja wiem, do 5 minut odcinki, 6. Zależy ile to, jak to długo mi się będzie wrzucać. Od mojego kompa zależy. Żebym tak 2000 odjął naraz. Łe, tysiaczek to luzik. Już po nim. Dobrze. Dobra, zdjęło go do zera. Więc ja się z wami żegnam w tym już odcinku naszym. Czekajcie, game over, game over, game over, game over, game over. No co teraz to powiem? Dobrze. Ja się z wami żegnam, nie mam nic więcej do powiedzenia. Na razie.